Dzień dobry moi mili, jak widzicie na załączonym obrazku, wracamy na wielki powrót na stare śmieci. Może nie na stare śmieci, bo to nie jest seria typu Brzozówka, Wola Bródnowska, Wysokie Brodno czy kiwie co, ale w końcu w nowym roku, wczoraj był Zdziechów, to wiecie, nowy rok, nowe postanowienia, więc wielki powrót z Zielonki. Jest Oskar z nami, który skacze po dachach.
No jestem.
Oskar, już jesteśmy po Mikołaju i po wszystkich świętach, już nie trzeba skakać po dachu i tego.
O kur... <laughs>
Trochę nie było odcinków z tej serii, już wracamy. Tutaj skończyliśmy piękne buraczki, piękną marchewkę kupać. Znaczy bardziej chłopaki niż ja teraz, no ale no, taki szczegół. No, zamykamy, dobra. Jesteśmy po przebijaniu czasu, mamy październik, więc Oskar jedzie kosić soję, ja biorę Steyera i jadę talerzować. No, także wracamy na piękną serię z Zielonki. O, ale dałeś mu w palni.
Nie wiem kiedy, ale najpewniej też wróci w końcu kolonia.
O.
Musimy się z Maćkiem w końcu dogadać dokładnie.
Potwierdzone info. Znaleźć terminy. Terminy znaleźć odpowiednie.
No.
Ale fajnie w końcu pogra na Zielonce po prawie miesiącu przerwy.
No.
Także ja będę talerzował. Ty myślisz chyba w kolejnym odcinku obstawiam, że tu już będziesz miał wiosnę, nie?
Jo, bo nie ma co. Marchew się sprzeda kiedy indziej. <laughs> Poza odcinkami najwyżej. Nie wiem.
A kiedy ona jest do sprzedaży?
Właśnie nie wiem do końca, nie pamiętam.
Także ja biorę się za talerzowanie. Ja nie zbierałem w tym sezonie buraczków, znaczy marchewki, bo
Ale chyba tak samo jak buraki to będzie ten sam okres, wiesz. Do sprzedaży.
no trochę kurna ci powiem, zielonki nie było. Ale wracamy na... Pomyślę, że wróciły, więc szybko to będzie talerzowanie.
No. A ty po marchwi czy gdzie robisz?
Ja to i to będę talerzował.
Mhm.
Już nie chciałem kosić, bo mówię, w poprzednim, ostatnim odcinku ja miałem żniwa łowczanki, więc mówię, dobra, ja nie koszę, nie chce mi się. Talerzowania nie miałem, więc mówię, biorę sobie za talerzowanie. Ty nie miałeś siewów, nie?
Nie, ja nie miałem siewów. Ty miałeś pierwsze siewy.
Dobra. Kwiatagi.
No. I tak będzie do siewnika.
No. Co tu siejemy?
Nie wiem, trzeba się zastanowić. Powiem tyle, mój kanał też tak przez cały czas był, jak to powiem, martwy.
O Jezus. Trafiłem traktor.
Bo moje serie to jest Kolonia i Zielonka. <laughs>
Kolonia specjalna. Wszyscy mamy tutaj, no wiadomo co, wiadomo.
Cała ekipa dzika.
Cała ługi bugi, cała ekipa Sylwestra, znaczy co? Ja nic nie mówię. Aż kurna, GPS mi się zepsuł.
A Maciek nie zrozumiał, o co chodzi, dobra.
Jedziemy. Boże, ty jedziesz ze mną na czołówę, jo?
Nie, bo sobie przycisk tu robię.
Dobra, więc wczoraj była zielonka, jak ktoś nie zdziechł, jak ktoś nie widział, to zapraszam. Dzisiaj Ługi Bugi zielonka. Oskar, jak się czujesz w 2024 roku?
A rok starszy. <laughs>
Jakieś postanowienia ten rok masz?
Mhm.
Przeżyć, ja też mam taki.
Jaki?
Przeżyć. Ty też masz przeżyć ten rok, tak?
Przeżyć i zdać prawko na samochodzie.
Ciekawe masz ambicje i plany.
<laughs>
A mnie zaraz choróbska tak weźmie, o Jezus. Nie polecam się iść kąpać w trakcie choroby. Jezus Maria, się wypocę za chwilę. O, ale ten case daje w palnik.
Zależy. Właśnie, bo ja sam mam dźwięki wyłączone.
Chłopie. Bo od chłopa masz włączone, jak to darło japę?
Nie.
Kiedy grasz ostatnio coś farminga?
Na singlu se gram.
Ty co to jest? To jest talerzówka, czy ona ma bronę? Nie, dobra, to jest talerzówka fabrykową.
Jest talerzówka. Na singlu se gram.
Co tam grałeś? Na jakiej mapie tam grałeś?
Na tej, co tam ci kosy pokazywałem.
A. To fajna mapa?
O, fajna.
Dobra, idziemy. Uti, tuti, tuti, tuti.
Już ci powiem, dość dużo się rozwinąłem.
Kombajn kupił. Potem się przyjadę wykosić.
Tam miałem.
Boże święty.
Ci jak chcesz, mogę nawet po nagraniu odcinka pokazać.
O, tuti, tuti. Ja, ale nie wiem, czy zdążę, ja mam dzisiaj bardzo ograniczony czas.
Te 5 minut.
A, dobra, to 5 minut mnie nie zbawi jeszcze. Jak sypie, dobrze?
Na 30% dopiero mam.
No nie, to dobra. Ja Steyr daje radę, fajne.
No.
Kurna, ale ta mapa jest ogólnie fajna. Także może niedługo no mów.
Ale tam... Ale Mafia też miała przestój z tą serią.
Jo. Wszyscy mieli przestój. Ja tylko nie miałem przestoju od chłopa. <laughs> Jak przedtem miałem przestój, to wrócił.
Od chłopa.
No. Ja miałem przestój, przecież 4 miesiące nie było.
No.
Potem jak wziąłem się, to łomatko.
Na akcję kukurydzy, na którą mnie nie wziąłeś.
Nie wziąłem cię?
Nie.
Bo to chłopie było szybko w planach. Ciebie nawet nie było chyba. Albo byłeś? Nie pamiętam takich rzeczy. To było najszybsza akcja kukurydzy.
Bo trzeba do mnie pisać. To bym ci napisał, czy jestem.
No, to była najszybsza akcja kukurydzy w historii mojego kanału. To nie było planowane tydzień, dwa przed, tylko 2 godziny przed.
O Boże, prawie bym telefon wyłączył. Kolendę już miałeś, czy nie miałeś jeszcze? Czy będziesz mieć, czy nie będziesz?
Miałem.
O, ja też miałem.
W kościele.
Aha, tak macie.
No bo ksiądz, który ma tą, do tej parafii ja należę, obecnie ma dwa kościoły. I teraz tu dla tych, co stałych, co cały czas miał, no to zrobił w kościele, a potem w tamtej parafii będzie łaził.
O. No. O, dobra, to tak to zrobię.
Bo jeden sen tak, u mnie była taka rzecz, że biskup trochę tam ten, tego tam przeniósł, tego tam przeniósł, takie znaczy tak. Z Szczodrowa taki fajny ksiądz, co miał tam swoje papugi i tam owce, no.
Pozdrawiam serdecznie księdza. Łowiece miał, jak miał łowiece, to już jest fajne, już go lubię.
No i go miał, no w szkole uczył mnie, gdzie ja chodzę. No i go przeniósł tam gdzieś w stronę Kartuz, a jakoś tam z Kartuz przeniósł tam gdzie on był. Dałem posrane, bo dwóch księży w okolicy rzuciło sutannę, jak to powiem.
O kurde.
I tego zacznijmy właśnie, tego tam nowego, co jest teraz, żeby zamiast dać tam, gdzie ten rzucił sutannę, to nie, to wziął tamtego tam i tego tu, zamienił po prostu ich miejscami. A tam po prostu jeden nie ma, a ten co właśnie był tam, gdzie ten mój ksiądz jest, tego właśnie przeniósł tam w jedną wioskę, tam gdzie opuścił, no i tam ten ksiądz, co ja mam, ma, co do tej parafii, co i ja należę, no to ta ma dwie parafie.
No. Chłopie, takie zamieszanie robią.
No. A jeden ksiądz tak, wyczyścił konto do zera. I <laughs> na początku tak, kupił sobie nowe BMW.
O.
Na koncie było 180 tysięcy. Zostawił 15 i rzucił sutannę.
No bajka, od jutra ten księdza.
Praktycznie konto do zera wyczyścił.
No można i tak. Ale tam Casey daje radę.
50% dopiero.
No ale to jest soja. Nie jakieś duże pole.
Dokładnie.
Zielonka, Boże kochana.
W końcu, bo wróciła
No jak tego wczoraj włączyłem, czy przed dzisiaj, nie pamiętam, odcinek chwilę od no od Mafii Sole, to mówię, dobra ty, ale mam ochotę się tu pograć.
Mafia Stolec.
Będziemy mieli Oscara już chyba, nie, po świętach chyba nie, no po już, no, teraz Nowy Rok już mieliśmy coś nagrać, ale mnie nie było na początku.
No a potem nie pisaliśmy.
No. No. Po Sylwestrze wszystko tuturuty, mnie w domu nawet nie było. Jak tam petardę strzelałeś?
Ja dużo nie było, wiesz, zwierzęta.
No.
Miałem takie tu takie trzyletnie, no.
No.
Jakieś tam się zostały, no i je wystrzelałem. Podpaliłem i szybko się schowałem pod balkon, żeby czasem w miejscu nie wybuchły.
No, to potem dopiero.
No bo to 3 lata stało, to wiesz, nie wiadomo, jak to tam do końca zareaguje, więc wolałem szybko odpalić i szybko się schować w razie czego.
No ten, a... Sylwestra sam spędzałeś, gdzieś byłeś?
Sam w domu. Znaczy rodzice byli.
I brat.
Brat, ale brat tu dwa piętra niżej.
<laughs> Brat był zakopany.
Nie, brat po prostu ma mieszkanie w piwnicy.
To jest się nazywa życie. Brat pod domem ma mieszkanie. Jedni bunkry mają pod domem, a...
Wiesz, moja chałupa składa się tak, że ma piwnicę, ma parter, ma pierwsze piętro i strych, więc...
Dobra, ja na strychu mieszkam.
No, u ciebie to prędzej poddasze niż ten, ale dobra.
Dobra, ja mogę wszędzie mieszkać, znaczy nie no. Chłopie, u ciebie też tak wie?
Jo, teraz też tak wie.
U mnie zaraz dom poleci w kosmos.
Nie, umiem jak nie wyrwie. Mam nadzieję, że te drzewa przetrwają. Bo my zgłosiliśmy takie 4 drzewa do ścięcia.
Wiatr wam pomoże.
No właśnie lepiej nie, bo kurwa to jest w takim miejscu, że na budynki może jebnąć.
A, ale to musi... Aha, bo trzeba mieć pozwolenie, faktycznie.
A to są takie po 50 metrów góra.
Bo ja, ale starszy fest bardzo?
Stare.
A co, boicie się, żeby mogły już rypnąć na coś, czy...
Mhm. Mhm. Jo.
Jak tam się czuję, że możesz legalnie kupić energetyki?
Normalnie. Już nieraz mi pierwszaki, znaczy pieszaki, trzecioklasista
Chłopie, ja mam w domu 11 Tigerów, jak pójdę w miasto, to będę, wrócę, chłopie, będę sprzedawał.
sprzedawał, jo. <laughs>
10 zł za jednego.
Ten już trzecioklasistowi i drugoklasistce kupowałem.
A to tak, ja kiedyś, nie wiem, widziałem na TikToku, nie wiem, czy to widziałeś, ktoś się pytał, przepraszam, kupi pan nam pół litra chyba brzoskwini?
A to widziałem.
Ja, o, na grubo lecicie, jaki tam? Do Monstera.
<laughs> Nie, tam jakoś bardziej było to rozwinięte trochę.
No, ale...
No ale na dziś to widziałem. Albo kawał.
Kiedyś jak piłeś
Ile ty masz lat? 20, ale ty jesteś stary. A po chwili, to poczekaj chwilę. A chcesz?
A jo, no.
No chcę. A to se kup.
<laughs> To powiedziałem.
<laughs>
Ogólnie nie wiem, czy widziałeś, ale trochę modów fajnych powychodziło na różne strony.
Wiem, to jakieś tam wysłałem, to talerzówkę ci wysłałem, się spodobała to na...
No. Oskar jak do mnie nie pisze i nagle widzę, że jest 15 wiadomości, to nie, nasz czat z Oskarem to jest czat do pisania i notatnik taki. Od Oskara bardziej niż mój.
No ty też sobie czasem coś tam zapisujesz.
Ja tam raz na jakiś czas coś wyślę, a dobra, a potem mówię Oskarowi, ja się tu zapisuję. 2-3 dni później wyślę 15 zdjęć, ja w takim szoku, co tu się dzieje, co on chce, nie?
Wali się coś, a ja zapisuję. Ja mówię, a spoko.
Na później.
Tak zapisuję. Na później.
No ale też to, że ci po prostu kilka tam modów wyślę i sobie na razie sobie...
Jo, a potem jest, wiele razy było tak, kurde, miałem jakiegoś moda poszukać, mi się nie chce. <laughs> Oskar wysłał, dobra, już nie trzeba szukać.
Potem fajne ci wysyłam na przykład, albo sobie gdzieś zapisuję. <laughs>
Jo. Ja teraz, ja tak Damianowi zapisuję. <laughs> Damian tak, ej, myśmy, bo mnie na Pyskowicach coś tam o ciągniku gadaliśmy, nie?
No.
Mówię, ja coś ci wyślę. Wysłałem mu 3 60 i 2 z dzieckiem. Ja to zapisuję, spokojnie.
Właśnie, nie potrzebujecie tam kogoś do roboty na Pyskowicach? Jakaś usługa czy coś?
No, przyda nam się. Usługa, no, usługodawca nam się przyda. Ciągnik będziemy sprzedawać.
A to jako kiedy będę już jechać, o?
Jo, to na twoją serię go damy.
<laughs> A jaki?
Maseja 140 konnego.
A już kurwa ja na tej serii akurat kupiłem ciągnik.
Nie no, że
Na dwa.
nie no, śmieję się, nie no, nie śmieję się, na razie nie sprzedajemy. Ten, buraki będziemy niedługo sprzedawać, to będzie nam potrzebny. Masz modę, masz.
No młody mam, tylko będę musiał pewno kilka pobrać.
No chyba nie nawet, no coś nie wiem. No ja chłopie, ja mam światłowy, więc.
Się zobaczy.
No. Chociaż czuję, że jak te wiatry i mój światłowy oby przeżył, to będzie cud, nie?
Nie przeżyję, spokojnie.
Tam... Ja się bardziej boję, że ono coś może zahaczyć, wiesz o co chodzi?
No.
No tak to ja się nie boję. Albo gdzieś, przecież inaczej, albo gdzieś indziej zahaczy i mi wyłączą, o tak. W skrócie. Ty, w ogóle hit. Masz u ciebie tam w okolicach są wilki?
No.
A wataha czy nie wiesz, czy nie wiadomo?
Nie wiadomo, ale raz jednego wilka widziałem, tam jakieś ślady kilka razy widziałem, ale aż tak nie, ale wiadomo, że jest to wilk, ale nie dużej ilości.
O. O, to u mnie na przykład 500 metrów, sorry, co ja mówię. Ostatnio, ile to tam? Sylwestra, czy dzień przed Sylwestrem się dowiedziałem. Obok mojego domu przechodził wilk.
Wiesz, w wiosce obok na to listę łaził przez całą wioskę, od chałupy do chałupy.
No ale wiesz, lis a wilk to są dwa, wiesz.
No i ale on szukał po prostu, ten lis szukał po prostu kur.
Chłopie, u mnie lis w domu, u mnie kiedyś lis był normalnie w domu. Jeszcze nie w domu, że w domu, ale u mnie na posesji był.
A to u mnie też. Nawet dwa naraz.
Ale wiesz jaki on był fajny? On był taki cwany, nie?
No.
Że on po prostu, ja miałem wtedy mniejsze te tuje, więc, że się w tujach schował i się nie bał ich, bo teraz jakie są wielkie, to jest, to by się bał tam wejść, nie?
Ja się w to jak schował. No.
I on się w tych tujach schował, ale on nie był taki, wiesz, normalnie on obok nas przychodzi, nikomu krzywdy nie zrobił, nie?
Wiesz, pewno nie ma wścieklizna nic.
Ty, nie, a wiesz co było jeszcze lepsze?
A ci powiem jedną rzecz. No.
Że jak przyszedł sąsiad, to chciał go zaatakować.
<laughs> Bardzo.
Ale jak ktoś, ale... Chłopie, ja się śmiałem, że ma drugiego psa obronnego.
Ej, ci powiedzieć coś?
No.
96% i koniec pola.
O.
Więc ja mówię, no to...
Druga rzecz, u mnie raz były dwa lisy na podwórku przyszły.
O.
Wrócił jeden, wrócił tylko jeden i to bez jednej łapy. Znaczy łapę miał, ale kulawy.
Co się stało?
<laughs> Nasz pies się zerwał.
Serio?
No taki owczarek niemiecki, znaczy mieszańcy, ale dużo procent z owczarka niemieckiego się zerwał.
O ja.
Bo lisy wyczuły kury, no i on wyczuł, że lisy są, no. A zawsze.
Ale tak jak jest ten, ja widziałem gdzieś filmiki.
A to był jeszcze młody, bo to dość stary pies.
Teraz to by nawet nie teraz to by powiedział, a idź.
Nie, on po prostu owczarki niemieckie mają to, że na start zawsze wiesz, tylne łapy już odmawiają posłuszeństwa
Nie chce mi się. Jo, szwankują.
i wiesz, i ciągną tylne łapy.
To ja ten, no. To ja ci powiem, że jak... To ja mam psa, nie? Może on jest taki jakby to powiedzieć, taki słodki, swobodny, taki fajny.
No. No.
Ale ci powiem, że jak chodzi o naszą posesję, nie? To lepiej nie podchodzić.
No, obronny.
Kiedyś kuna przychodziła, to kuna zaatakował normalnie. Ale ten, ja widziałem filmiki, że jak, że inaczej, jak wiesz, że jest wilk w twoich rejonach, to psa się powinno schować, to się no gdzieś w jakimś najlepiej w pomieszczeniu, albo go nie dawać na łańcuch.
Wiesz, pilnuj. Pies. No.
Bo ma mniejsze szanse przeżycia. Ja widziałem dwa filmiki. Raz był pies na łańcuchu, to go wilk zaatakował i go zabił, nie?
No.
Ty, i oni go nie wiem, czy już go zabili, ale oni go wyszarpali z łańcuchem, czaisz to?
To jo.
A za drugi raz był na wolności, no to wiesz, miał większy, no, jakby wilki są szybkie, ale on miał, wiesz, bardziej taki, wiedział, gdzie jest na swojej posesji, to normalnie ci ten, rzucił się na niego i ten spierdzielał.
No.
My bawimy i uczymy, kącik nie ekologiczny, kącik geograficzno-przyrodniczy mamy teraz.
No. No u mnie tak jak ten, no, znaczy u mnie była taka jedna historia w okolicy szła, że jak był raz ten wilki weszły, ten, obora była otwarta u znajomego, to znajomy tam gadał u siebie u nas w klasie, wiesz, tam u nich w okolicy, on tam bardziej na Kaszubach mieszka, więc tam jest więcej.
Bo tam częściej.
Mhm.
A to watachy i inne.
Ale tam po prostu wataha przyszła na podwórko, obora otwarta od bydła, od krów. Facet tam miał kamerę, to wiesz, to widział. Później na kamerach i ten. Jeden, wiesz, oni tam szli po podwórku, jeden weszedł do obory. I coś się takiej pewnej rzeczy się nie spodziewał. Wilk.
Czego?
Byk się kurwa zerwał.
Wiatrówki?
Byk <laughs>
A o I to aż mi szkoda jest go.
Jak byk na niego kurwa ruszył.
To nie było co zbierać. Przeżył?
<laughs> Wilk na dwóch łapach przednich szedł.
No. Co ty gadasz?
Jak ten byk jemu miał dupę przykleszczoną do ściany miał jemu.
O ja.
Byk
A to ci powiem historię? No dobra, skończ.
po prostu cofnął i wilk szybko po prostu na przednich łapach tyle zdążył spierdzielić.
O. To...
Bo były te, wiesz, małe drzwi, że byk nie przejdzie. Po
A.
prostu w wrotach były małe drzwi, one po prostu się otworzyły. Bo byk w nie pierdzielnął. Rogami.
To że w bajkach takich.
A nie, po prostu, wiesz, byk dostał pierdzielca, bo czasem byki dostają, wiesz, takiego szału, no i on byk się nie wyhamował.
No kurde.
I walnął w te wroty, tylko te drzwi akurat się otworzyły, te małe. Ale potem, jakiś czas później znaleźli tego wilka tam gdzieś na polu leżał.
No. To jest odcinek, który nie gadamy, co się dzieje na kanałach, tam jak święta przeżyliśmy, bo to nieważne.
Wiesz, jak on...
Ważne są, co się dzieje na świecie.
No już każdy o tym gada.
No. Ja to już gadałem. Życzenia z noworoczne złożyłem, to już więcej do szczęścia w życiu mi nie jest potrzebne.
Tak samo u ciebie na odcinku składaliśmy. A od chłopa, to więc co tam więcej gadać.
No. No właśnie. Potem jeszcze rura, no jeszcze... Chłopie, widziałeś odcinek z ETS-a?
No widziałem, przecież byłem na nim.
No wiem, ale czy widziałeś? Wiem, że ty byłeś.
Widziałem.
Piękny to był odcinek, nie?
No. I no, i tak potem jakiś czas...
Jak ktoś nie widział ETS-a, to polecam. Bardzo fajny taki odcinek, taki kabaret.
I potem jakiś... No. Takie śmieszne. I potem jakiś czas znaleźli tego kości wilka, znaczy to padło wilka na polu.
O.
Wiesz, jak on nie mógł się bardzo poruszać, ani nic, jak był zgnieciony.
No. Byk. No, byk. Byk wygrał po prostu i trudno.
No. Wiesz, a też to, że on tam akurat cielaków nie miał, no. On miał tylko tam bydło akurat.
A. <laughs> Nie, do złego rolnika poszli.
No bo oni, nie, bo ten rolnik ma tak, że ma, wiesz, tam gdzie ma bydło, wiesz, ma część bydła, wiesz, luzem w takich ala koplach lata, a część ma na łańcuchu.
No.
I do cielaków ma osobne pomieszczenie, że to wiesz, przechodzisz tylko przez drzwi i jesteś w tym pomieszczeniu, gdzie są cielaki, no. On po prostu się otworzył tylko tamte, no. I no i wilk trochę źle trafił.
Można i tak.
No.
Miałem nagrać jeszcze, mieliśmy nagrać Pyskowice, a nie ten, takie buka najpierw.
A Damianek.
Ale niestety Damianowi komputer nie komputeruje.
Tak jak mi renówka.
Jo, ja mu renówka, jemu komputery komputeruje, a mi zdrowie nie zdrowiejuje.
Tylko gorsza renówka niż komputer, bo komputer trochę tańsze części. <laughs>
Damian zaraz weźmie, chłopie, Damian to zaraz naprawi. Jak nie zobaczycie do końca stycznia odcinka z Pytkowej, to znaczy, że Damian chyba komputer przez okno wyrzucił.
Albo nowy zamawia. <laughs>
Albo nowy i idzie pół roku takiego od Kubusia.
No papuszki fajnie tam poświadkają.
Zbieramy jabłka? <laughs>
Nie, dzięki. Zjadłem. <laughs> Jak tam papugi bały się Sylwestra?
Nie, spokojnie były. Mieliśmy...
Chłop jakby się wypuścił, to byś chłopie nigdy nie znalazł.
Ale nie, w pokoju on by mnie znalazł. My mieliśmy psy w kurniku zamknięte.
No.
Bo wiesz, ten owczarek niemiecki, co wiesz, on już jest stary, a się w ogóle boi fajerwerek, bo kiedy mały, to co chwilę fajerwerki się w okolicy puszczali, on się przez to zaczął bać, no.
O.
On się tragicznie boi. Tak jak raz on się zerwał i tam ktoś miał, wiesz, tam na urodziny ktoś puścił, zaczął puszczać fajerwerki. No to mama w kurniku te kiedyś mieliśmy kury i ma nie, wiesz, takie on by kurę czapnął i by, wiesz, i by zagryzł czy coś. Tu nie, on tylko weszedł do kurnika i się przy mamie stał i się bał.
O.
Bo naprawdę mnie się strasznie fajerwerek boi.
No dużo psów się boi. A są też psy, które się na przykład nie boją.
No ja, no ale po prostu mówię, on akurat, bo wiesz, ale on też już jest stary, to wiesz.
Ej, to Mikołaj dopiero za rok. Ej, tak się tak powie, nie? Ale zaraz można powiedzieć, że za 11 miesięcy Mikołaj. Nie już rok, tylko 11 miesięcy już.
No.
Zanim się nie obejrzymy, będziemy dziękować za 2024 rok.
No, to teraz leci.
To co, rok przerwy od Zielonki?
Nie, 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 nie.
Za rok wracamy do...
Od dzikiej możesz zrobić.
O, to.
Rok przerwy od dzikiej?
Challenge do za... Nie, bo mi szkoda jeleni. Challenge prawie do zaakceptowania.
A mi szkoda fendów.
No to jest nowy rok, postanowienie w Boże, dziką, od brzozówkę odpalę. No, Oskar takie mówi, odpalić brzozówkę, a po 5 minut. Ja nie mam młodów.
Nie, bym wolał takiego fenda na podwórku. <laughs>
O, ja ci nie pomogę niestety. Znaczy mogę, jak kupisz go flaszkę przesłać pocztą polską.
Może niedługo.
A co, będziesz kupować coś?
Zależy, czy coś się uda zrobić jedną rzecz.
60 będą kupować, mówię wam. Potwierdzone info.
Nie. Mamy dość 60, tak nawet będziemy sprzedali 60.
<laughs> Kupię dwie inne.
A jak... Nie. Powiem szczerze, tak. Najpewniej będzie sprzedawany stary pług. Unia Grudziądz.
Myślałem, że Renata powiesz.
Czwórka. Potem będzie RCW sprzedawane, stary opryskiwacz. Potem paleciak. Podciągnik. I pewien kawał terenu będzie sprzedany.
O, ty, to jeszcze mi... To weź jak zrób zdjęcia, pendrive'a i mi wyślesz to pocztą, nie? To sobie do farminga je dodamy.
Dobra, ty, my musimy teraz chować wszystkie sprzęty, bo zima, nie? Chłopie, październik, wszystko robota zrobiona. Także zostawcie łapkę w górę, fajny dzisiaj odcinek był, nie za długi, nie za krótki.
Ale byś chociaż koguty zgasił, bo nie odpali później.
A, dobra, no właśnie, to nie jest Fiatagri, no piękny Fiatagri. Był już Oskarek.
No byłem.
Mam nadzieję, że widzimy się niedługo w kolejnym odcinku z Zielonki, a nie za półtora miesiąca. O, jeszcze ktoś do mnie pisze. Pozdrawiam kogoś tam, nie wiem kto pisze, nie chcę się patrzeć. O Boże, przetraciłem je. Nasz pies tutaj się nie bał tego, no, petard, więc przeżył.
W domu był.
Ja w domu był. Fajnie miał, cieplełko. No i co, no widzimy się w kolejnym odcinku, czy to z Pyskowic, czy z Kolonii, czy z Odkopa, czy wiesz czego, ale coś niedługo będzie. Pewnie jutro zobaczycie jeszcze odcinek z kariery, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Jo, myju, myju, czeka też coś umyj, dawaj myj. Dobra, dzięki.
Masz jeszcze pod szapką.
Także co? Jo, dzięki, dzięki.
No, to twoją różną szczecinę.
No. Także co, w kolejnym odcinku, także zapraszam do Oskara, więc do Oskara zapraszam i co, widzimy się w kolejnym odcinku, a miłego piątku jeszcze i do następnego, trzymajcie się, elo!
Ilu?